Zostań na chwilę Sansem. Ja, jaki głos mógłby mieć Sans? Papyrus to ma taki głos! <laughs> Nie, troszeczkę inaczej. Papyrus w mniejszy sposób krzyczy, on bardziej mówi tak przez nos. I mówi wszystko trochę teatralnym tonem. Jakim głosem może mówić Sans? Dobra, będę próbował różnych głosów i może uda mi się zrobić głos Sansa, jak go sobie wyobrażam. Ej, dzieciaku, co tam? <laughs> Stary trik z pierdziawką w ręce. Jest zawsze śmieszny. Tak w ogóle, jestem Sans. Ty jesteś człowiekiem, prawda? <laughs> Przekomiczne. Właściwie powinienem w tym momencie szukać ludzi i ich łapać, ale mówiąc szczerze, niezbyt mnie to obchodzi. Za to mój brat Papyrus, on jest fanatykiem łapania ludzi. Nie wiem, mam wrażenie, że chciałbym, żeby mój głos był w tym momencie do Sansa jeszcze trochę niższy. Ale chyba nie było źle. Fanatyk wędkarstwa ludzi, tak. Mój brat jest fanatykiem wędkarstwa ludzi. Pół naszego mieszkania zawalone książkami o tym, jak łapać ludzi. <laughs> Sans! Co jest, braciszku? Sans! Minął już tydzień, a ty dalej nie podniosłeś swojej skarpety. Tak lepiej niż gdyby był niższy. No skoro tak mówicie. Co tam jeszcze Sans mówił? Dzieciaku, zdajesz sobie sprawę, co by było, gdybym nie złożył jej tej obietnicy? Byłbyś już... Nie. Byłbyś już martwy. Hej, to był żart. <laughs> Rozchmurz się, urwi połciu. Swoją drogą, niestety dzisiaj trochę krucho u mnie z kasą. Zapłacisz za mnie, prawda? Sans, nie zmuszaj człowieka do płacenia za ciebie. Wiesz, zaproponowałbym ci, żebyśmy razem pójść, poszli do Grillby'ego, ale ostatnio Grillby robi się coraz bardziej niecierpliwy z moim długiem. W sumie nie dziwię się mu. Prawdopodobnie też zacząłbym się irytować, gdyby jakiś szkielet miałby u mnie dług o sześciocyfrowej liczbie. Z drugiej strony, nie wiem, czy chciałoby mi się irytować. W zasadzie zapraszam cię do Grillby'ego, na pewno Grillby nie będzie zły. Dobra, Makłowicz.
Proszę Państwa, w tym momencie e, następuje mm, zakończenie e, live'a i bardzo dziękuję, była to wprost pyszna e, zabawa. Była polana takim delikatnym sosikiem głupoty oraz otulona panierką z tego, że wszyscy jesteśmy mm, U F O. A teraz na sam koniec, drogą tradycji, puszczę Row, Row, Down the Boat i mam nadzieję, że wkrótce spotkamy się wszyscy. Zasmakujemy w tym momencie snu, ponieważ już jest czas i tak wiem, że połowa z was hultaje. Będzie starała się nie przespać nocy, ponieważ jutro nie ma do szkoły, a przynajmniej na elekcję.
Więc to była moja impresja Makłowicza, mam nadzieję, że w miarę Dobra, teraz serio, ostatnia, imp- ostatnia impresja.
trafiona.
Sans, podnieś tą skarpetę!
Okej.
Sans, ona dalej tu leży!
Tak, bo ją podniosłem i położyłem znowu.
To weź ją i nie przynoś z powrotem!
Zaraz, mam jej nie przynosić z powrotem do pokoju?
Okej, sam to zrobię.